2 Chainz i Lil Wayne wypuszczają wspólny album.
Tegoroczna gala MTV EMA została odwołana przez konflikt zbrojny w strefie Gazy.
Kolaboracja, o której nikt by się nie spodziewał, wieloletni przyjaciele nagrywają wspólny kawałek.
Legendarny zespół rockowy na piłkarskich koszulkach jednego z topowych klubów. Siemanko, witajcie, tak jak już tutaj powiedział Aleks, kolejna odsłona Giga Newsów. Oświetlenie fioletowo-niebieskie będzie sugerowało wam zawsze, że Giga Newsy są na kanale i tak jest też w tym przypadku. Kilka ciekawych newsików, jak zawsze wyselekcjonowaliśmy dla was specjalnie do tego odcinka.
Oj tak.
Będzie o polskiej muzyce, będzie o zagranicznej muzyce, ale przede wszystkim to, co najważniejsze, będzie świeżo i będzie bardzo ciekawie.
Oczywiście. A więc zaczynamy sobie od tego, co słyszeliście tak naprawdę w intrze do tego odcinka, czyli 2 Chainz oraz Lil Wayne wypuszczają swoją płytę. Jest to, powiem tak, Lil Wayne to jest artysta, którego słuchałem, jak byłem młodszy. Piosenki Lollipop i tak dalej, Go DJ, Fireman i te sprawy.
Weezy.
I trochę mnie zaskoczyło to, bo Lil Wayne dawno niczego nie wypuszczał, to pierwsza sprawa, a druga sprawa, dawno nie wypuszczał niczego dobrego tak naprawdę, bo te jego ostatnie, co wypuszczał płyty czy też albumy, no moim zdaniem były kiepskie. Teraz z 2 Chainzem jestem ciekawy tego. Płyta ujrzy światło dzienne 17 listopada, także w listopadzie sporo jest tych nowych rzeczy, które mają wychodzić. Poprzednio było tak, był Kevin Abstract wcześniej, teraz właśnie Lil Wayne z 2 Chainzem.
Dokładamy kolejne, można powiedzieć, no.
17 listopada, nowy album, nazwę będzie miał Welcome to Colgrove. Jest to jakby połączenie ich dzielnic, z których oboje pochodzą, bo właśnie Lil Wayne pochodzi z Hollygrove w Luizjanie, a 2 Chainz pochodzi z College Park, tak naprawdę w stanie Georgia, także jest połączenie jakby dwóch tych miejscowości w jedno, stąd mamy tą nazwę. Już mamy numer promujący tą całą płytę, nazywa się Pressure.
Pressure.
Tak, Pressure. Przesłuchałem, nic wielkiego, jeśli to jest utwór, którym chcą promować płytę, to uważam, że niezbyt, ale mam nadzieję po prostu, że pojawią tam się lepsze kawałki. Możecie sobie przesłuchać, powiedzieć, jakie są wasze odczucia odnośnie tego kawałka, który promuje tą płytę. I w zasadzie to wszystko. Ostatni właśnie raz Lil Wayne w 2020 roku wydał swoją płytę. Mówię, była ona kiepska, wcześniej właśnie The Carter chyba 5 albo 4 też wypuścił. No niezbyt bardzo, to była płyta, wyobraź sobie, na której było 30 parę kawałków.
Zdarzają się takie albumy. Dla mnie to już jest trochę przesycenie. Jeżeli faktycznie są to kawałki wszystkie, które trwają gdzieś tam w okolicy 3-4 minut, czyli tak najbardziej standardowo, jeżeli chodzi o kawałki muzyczne, to dla mnie to jest zdecydowanie za dużo, bo ta płyta na pewno musiała trwać no ponad półtorej godziny, nie?
Tak. No to tak. Bardzo. No nie, no, mi się to generalnie podobało. Jeśli utwory, powiedzmy, by trzymały jakąś fajny poziom, to jeszcze w porządku, natomiast no, ciężko utrzymać jakiś zadowalający poziom przez tyle utworów.
No tak.
Więc tyle, jeśli chodzi o news numer 1.
Ale jeżeli już o nowych płytach tutaj rozmawiamy, to warto też wspomnieć, że nową płytą, która już się pojawiła, bo w momencie, jak to nagrywamy, mamy 20 października, czyli świeżutki temat, bo dokładnie dzisiaj nam się pojawiła nowa płyta Darii Zawiałow o tytule Dziewczyna Pop. Dla mnie bardzo ciekawa płyta. Ja Darię Zawiałow osobiście Jak znałem z jakichś utworów, to głównie z tego, co leciało w radiu.
Mhm.
Nie zagłębiałem się nigdy za bardzo w jej muzykę, a tym razem tutaj na potrzeby też, żeby być świeżo, jeżeli chodzi o ten news, to tutaj posłuchałem sobie tej płytki Dziewczyna Pop. Bardzo fajna, przyjemna płyta. Moim zdaniem klimatycznie się wbija bardzo fajnie w obecnie panującą aurę na dworze, czyli te jesienne, trochę zimne klimaty przeplatające się jeszcze z ostatnimi takimi podrygami ciepła, że tak powiem. Bardzo fajna płytka, polecam sprawdzić. Z gościnnych udziałów na płytce pojawia się jedna osoba, jest to Taco Hemingway i tutaj jest bardzo ciekawa rzecz, bo ty słuchałeś tego kawałka na 100%, bo mi podsyłałeś go też. Powiedz mi, jaką oceniasz w ogóle zwrotkę Taco na tym kawałku?
Powiem ci tak.
Powiem ci Taco.
Powiem ci tako. Nie zawiało mnie to. <laughs> Powiem tak, Taco się dostosował do muzyki Darii Zawiałow, uważam.
Zdecydowanie, no.
Poleciał pod jej klimaty. Nie wiem, czy to jest odsłona, w której chciałbym widzieć tego rapera, ale jeśli on się w tym czuł i jeśli miał chęć na nagranie czegoś takiego, to w porządku. Natomiast uważam, że zwrotka zrobiona stricte pod ten utwór, niekoniecznie oddająca jakby Taco, ale no
Jak dla mnie, no właśnie, mam dokładnie takie same wrażenie jak ty. Jak posłuchałem sobie tej zwrotki jego na tym albumie, to była ona taka po prostu, że no nie brzmiało to jak Taco zdecydowanie, nie?
bardzo popowa. No.
Ale płyta nazywa się Dziewczyna Pop, więc pojawił się też chłopak pop w formie Taco, więc no ja polecam jak najbardziej ten album, bo ja go posłuchałem od dechy do dechy i naprawdę mi się bardzo spodobał, więc na pewno zagościł mnie na playlistach.
Wojtek wspomniał, która jest data, dosyć sporo premier, jeśli chodzi o to, co teraz wyszło, bo i ten właśnie Pressure, i to, co Wojtek powiedział, czyli Daria Zawiałow, a także wieloletni przyjaciele, znający się od 2 dekad ponad, Steve Aoki oraz Paris Hilton.
Mhm. Wow!
Tego nikt się nie spodziewał. <laughs> To są, tak wspomniałem, przyjaciele, którzy stworzyli razem piosenkę. Piosenka ma tytuł Lighter, także można powiedzieć połączenie bardzo widać tam Paris Hilton w tej piosence i Steve'a Aoki. Steve Aoki z takich bardziej setowych piosenek bardziej poszedł, można powiedzieć, taką radiówkę, ale bardzo chwytliwa. Puszczałem Wojtkowi przed nagraniami. Oboje stwierdziliśmy, że no, jest w porządku. Paris Hilton, dla tych, co nie wiedzą, to oprócz tej kariery, którą miała kiedyś, została teraz DJ-ką, w zasadzie nie teraz, tylko już od jakiegoś czasu jest DJ-ką.
Mhm.
Co ciekawe, do tej piosenki słowa napisała Emily Warren. Nie wiem, czy ją kojarzysz, ale to jest to bardzo znana ghostwriterka tak naprawdę, jeśli chodzi o muzykę pop w Stanach Zjednoczonych, bo ona napisze wszystkie piosenki Dua Lipie, nie wiem, czy to dobrze odmieniam, Dua Lipie, o, tak, wszystkie piosenki Dua Lipy pisze.
Nie wiem. Mhm. Dua Lipie, no.
Pisze też do Charli XCX, nie wiem, jak dokładnie to się mówi, ale wiesz, o którą mi chodzi.
Mhm. Wiem, o kogo chodzi, no.
Tak, więc do Lady Gagi też i tak dalej, więc ona jest bardzo ceniona, więc oboje stwierdzili, że to jest zaszczyt z kimś takim pracować. A co ciekawe, Emily Warren napisała słowa do tej piosenki po występie Steve'a Aokiego właśnie w Miami.
No proszę.
Mówiła, że tego występ był tak inspirujący, że chciała właśnie nagrać coś dla niego, aby móc to zrobić. Paris Hilton zapytana w wywiadzie, dlaczego w ogóle teraz zdecydowała się tak naprawdę nagrać piosenkę ze swoim przyjacielem, który od tylu lat no, gdzieś tam się znają, tak?
To powiedziała, że sama nie wie, wiele razy pisała do Steve'a Aokiego, czemu nie mogą czegoś razem nagrać, a Steve Aoki odpowiedział po prostu enigmatycznie, że on musi czuć, że dana piosenka jest pod kogoś. Jak usłyszał słowa do tej piosenki i gdzieś tam miał już w głowie beat, jaki do tego zrobi, to wiedział, ok, tu będzie Paris pasowała, Paris będzie pasowała na 100%. Także stąd też udział jej w tej piosence. Co ciekawe, ona już dostała piosenka zagrana wstępnie, nikt nie wiedział, że ona się pojawi później na jakiejś płycie, czy też po prostu na jakimś, żeby miała swoje wydanie. Tomorrowland, który odbył się w tym roku, zakończenie tego Tomorrowlandu, seta Steve'a Aokiego właśnie miało miejsce, gdzie Paris Hilton wyszła na scenę, dołączyła do niego i tę piosenkę zagrali. Potem Steve Aoki swoim znanym ruchem rzucił ciasto. Nie wiem, czy kojarzysz, on tak zawsze rzuca, tak.
Widziałem, tak, no.
Zapytałem, co ciekawe, Steve Aoki, czy on kiedyś zaprzestanie rzucania tego ciasta. On mówi, że już miał takie myśli, że coraz starszy jest, może nie wypada, ale mówi, że zawsze jak wychodzi na scenę, czy też na jakiś event, to ludzie wręcz błagają o to, żeby tym ciastem dostać, więc on mówi, że jakby no nie może im tego odmówić, więc bierze ciasto i rzuca, wskakuje w nich i tak dalej.
Daj mi ciasto! <laughs>
Także ta płyta będzie miała miejsce 17 listopada, bo to jest zapowiedź płyty.
Czyli ten sam dzień, o którym już wspomniałeś przy okazji.
Tak, przy okazji 2 Chainza i Lil Wayne'a, tak?
Tak jest.
Także no w listopadzie będzie się działo.
Bardzo dużo o nowych płytach mówimy. Ogólnie ty powiedziałeś na początku o 2 Chainzie i Lil Wayne, że wydają wspólną płytę, czyli mieliśmy wspólną płytę dwójki z Ameryki. Potem ja powiedziałem o Darii Zawiałow, czyli mamy nową płytę, jeżeli chodzi o nasze polskie podwórko. Teraz powiedziałeś, że dwójka przyjaciół też tworzy wspólną płytę, a ja powiem, że wspólną płytę też tworzy legendarny zespół, który nazywa się The Rolling Stones, a dokładniej ta płyta będzie nazywała się Hackney Diamonds i co ciekawe, sam news, z którym chcemy się z wami podzielić, no to nie chodzi o samą płytę, bo płyta się już pojawiła. Też dokładnie dzisiaj, 20 października, płyta zadebiutowała na portalach streamingowych oraz oczywiście na półkach sklepowych. No ale tutaj ciekawa rzecz jest taka, że dla osób, które interesują się piłką, mogą kojarzyć, że FC Barcelona to jest właśnie klub z Ligi Hiszpańskiej, który ma podpisaną umowę sponsorską z Spotify.
Zgadza się.
W ramach tej umowy sponsorskiej na najważniejszych meczach ligi, czyli na tak zwanych Grand Derby, w których Barcelona mierzy się z Realem Madryt, Spotify przygotowuje specjalne koszulki dla Barcelony. To są dokładnie te same koszulki, które oni grają normalnie, z tym, że nie ma loga Spotify na koszulce, tylko jest logo danego artysty. Mieliśmy już taką sytuację dwa razy. Nie wiem, czy pamiętasz, kto się pojawiał już na tych koszulkach?
Raz była Sówka, ale to nie był Wersow, nie była Wersow, tylko to był Drake.
<laughs> Tak, dokładnie.
A drugi raz, nie wiem kto był.
Była to Rosalia.
A, było, tak.
Była Rosalia ze swoją płytą, z tego co pamiętam, Motomami chyba się nazywała.
Tak.
Wtedy była taka też śmieszna sprawa, że ona śpiewała hymn Barcelony przed tym meczem, było nagranie, jak śpiewa hymn Barcelony, ale zamiast słów w hymnie postawiała wszędzie słowo Motomani, Motomani <laughs> i tak to śmiesznie dosyć brzmiało. No ale tym razem pojawi się ten legendarny, już można powiedzieć, znak zespołu The Rolling Stones, czyli ten język taki charakterystyczny bardzo na koszulkach Barcelony. Także płyta The Rolling Stones już jest. A mecz, na którym zobaczycie te wspaniałe koszulki, o których tutaj mówimy, odbędzie się 28 października, czyli w sobotę.
Zgadza się. 20 października kolejna premiera. Dzisiaj Lana Del Rey wypuściła swoją piosenkę Ale w kolaboracji z kimś, ma kogoś na ficie, a raczej ona jest na ficie tak naprawdę. Jest to irlandzka artystka, nazywa się Holly McGree, tak naprawdę jeśli dobrze o tym mówię. Jest to taka staroświecka, taka tęskna ballada, czyli coś, z czego Lana Del Rey słynie. Tej artystki drugiej nie znałem, ale jak sobie ją odpalicie na Spotify, to faktycznie no, ona nie ma zbyt wielu tych odsłon, więc zdziwiłem się na takie połączenie tak naprawdę, że Lana Del Rey zdecydowała się tam wystąpić. Obie się darzą wielkim szacunkiem, mówią, że są z pełnym podziwem, rozmawiają o swoim, mówią o swoim warsztacie wokalnym. Co dodatkowo Holly powiedziała, że gdyby kiedykolwiek powstał film o Lanie Del Rey, taki dokumentalny, czy nie może nie dokumentalny, tylko biograficzny, to chętnie by zagrała jako Lana w jej filmie tak naprawdę. Dodatkowo Lana Del Rey, nie wiem czy wiesz, ma dramę na Instagramie.
Uuu, będzie na Fame MMA może?
Nie, na Fame MMA może nie, ale takie myślę, ale nieważne. Także ma dramę, dzisiaj się do tego ustosunkowała, byłem trochę w szoku, że taka artystka takiego kalibru dała się ponieść trochę emocjom.
<laughs>
Tak naprawdę jeden z komentarzy był o tym, że ona pochodzi tak naprawdę z bogatego domu, że jest snobką i tak dalej i w ogóle to takie klimaty, że po prostu nie każdy, kto nosi sukces, to powinien być z biednej rodziny i tak dalej, ona tego nie miała i w ogóle, i w ogóle. Nagrała ten film, że ona wcale nie jest z bogatego domu, że tak naprawdę jest z małego miasteczka, które liczy 900 osób. Mega się drama tego zrobiła, mega trendujące to jest na socialach, także sobie sprawdźcie. Nie wiem, czy artystka czy artysta generalnie tego kalibru powinien odpowiadać aż na komentarze w formie filmu w kolejnym poście. To dla mnie było takie dosyć dziwne, że zdecydowała się tam, powiedzmy, komentarz do tego, odnoszący się do tego, by zrozumiał.
Oświadczenie.
Oświadczenia to są popularne, ale to nie ta platforma. <laughs> No, a także byłem trochę w szoku, natomiast to wszystko, jeśli chodzi o Lana Del Rey.
Fajnie słyszeć, że Lana Del Rey wydaje nowe rzeczy, być może jak wyda ich trochę więcej, w przyszłym roku załapie się na jakieś nagrody, a jeżeli o nagrodach mowa, to już.
Ale zrobił przejście, ja cię kręcę, ale płynne to było.
To już. <laughs>
<laughs>
Tak jest. Słuchajcie, a tutaj już tutaj stricte o temacie, to 5 listopada w Paryżu, dokładnie w Nord Villepinte w Paryżu, miała odbyć się gala rozdania nagród MTV EMA, czyli można powiedzieć, że jednej z prestiżowych bardziej nagród, jeżeli chodzi o kategorię muzyczną.
Zgadza się, tak.
Wiadomo, że Grammy, jeżeli chodzi o Amerykę, to jest to chyba najbardziej popularne, ale MTV EMA to zawsze gdzieś to jest coś takiego, co często się o tym mówiło, w szczególności jak kiedyś MTV było bardzo popularne, to w szczególności jak to się zbliżało już to rozdanie nagród, to często były gdzieś jakieś informacje na ten temat właśnie tam pojawiały się, no ale niestety gala w tym roku się nie odbędzie.
Tak.
Pomimo że miała się odbyć w Paryżu, w którym nie dochodzi w tym momencie do żadnych zamieszek ani nic takiego, to ze względu na konflikt zbrojowy w strefie Gazy organizacja postanowiła odwołać tegoroczne wydarzenie. Miało to być drugi raz w Paryżu po 1995 roku, kiedy pierwszy raz właśnie zagościło to do Paryża.
Mhm.
Z tego co pamiętam, to była to druga edycja wtedy całej tej gali i teraz miała właśnie powrócić do Paryża. Też z takich ciekawostek sobie tutaj wyciągnąłem, że wśród nominowanych najwięcej nominacji Posiadała Taylor Swift, było to aż 7 nominacji. Pojawiła się też w nominacjach dosyć wysoko Olivia Rodrigo i SZA, one miały po 6 nominacji. Dodatkowo w gronie faworytów była także Doja Cat, Maneskin, Miley Cyrus oraz Nicki Minaj, które miały po 4 nominacje.
Obecnie topka, można powiedzieć, Taylor Swift bije wszystkie możliwe rekordy, jeśli chodzi o Spotify, Tidal i też generalnie o trasę koncertową. No zarobiła teraz, czytałem, że z trasy koncertowej, która właśnie się skończyła, 4,1 miliarda dolarów. Totalny rekord, także wow po prostu.
No i słuchajcie, tak, przez newsy sobie fajnie przepchnęliśmy, ale teraz, jak tutaj widzicie, o, mignęło właśnie na ekranie, giga polecajki, tak jest. Znowu, tak jak ostatnio, znaleźliśmy kilka fajnych kawałków, a niekoniecznie można powiedzieć też słowo znaleźliśmy, bo to są bardziej kawałki, na które trafiliśmy, które nam się spodobały i chcemy się z wami podzielić, licząc, że wam może też się spodobają, więc Aleks, dawaj, rzucaj, co tam masz pierwszego?
Tak, i chcemy się podzielić. Mi Spotify poleciło piosenkę z albumu, który przesłuchałem wiele razy. Zdziwiłem się właśnie, że tą piosenkę mi polecił tak naprawdę Spotify, bo jest to artysta z totalnego mainstreamu, A$AP Rocky.
No.
Piosenka I Smoked Away My Brain. Przesłuchałem sobie to z miłą chęcią, bo zawsze lubię...
Znowu będzie zbliżenie, no, nad tym pracuję.
Pytanie, czy się nie ten... Także bardzo lubię posłuchać A$AP Rockiego sobie, więc miło sobie to przesłuchałem i w sumie stwierdziłem, że okej, to jest kawałek i artysta, który wiele osób może znać, ale z drugiej strony stwierdziłem, że skoro odświeżyłem sobie po takim czasie, to może jeśli wam to polecę, to też sobie chętnie to odpalicie. Także ode mnie pozycja numer 1, A$AP Rocky.
Dobra, to w takim razie ode mnie, jeżeli chodzi o pierwszą polecajkę, to ja rzucam tutaj wam międzykontynentalne połączenie The Kid Laroi, Jung Kook albo Jung Kook, chyba bardziej to się można czytać, z Centralem Cee. Too Much kawałek się nazywa. Multikontynentalna współpraca, można powiedzieć, bo The Kid Laroi to Australia, Jung Kook to jest BTS, jeżeli ktoś nie zna, czyli K-pop, Korea Południowa, no i Central Cee Wielka Brytania, więc no ciekawe połączenie i bardzo ciekawy numer, więc polecam sprawdzić przede wszystkim, bo fajne brzmienia tutaj się przemycają w tym kawałku i na pewno warto gdzieś to wrzucić sobie na playlistę.
Wszyscy znają. Co warto jeszcze wrzucić sobie na playlistę? Uczę się od ciebie, jeśli chodzi o przejścia. Da Wosk Dokta mieli swoją premierę swojej płyty miesiąc temu, ale kawałek, który otwiera, to Benzo Dealer, polecam mocno. Niedawno też mieli swój koncert w Tamie. Tak, tutaj w Poznaniu, w Tamie jest taki klub, więc bardzo fajna tutaj pozycja, jeśli chodzi o taką muzykę elektro. To są klimaty, których no, gdzieś tam lubię sobie odkrywać i lubię się osłuchiwać w tym. Także Benzo Dealer, Da Wosk Dokta, polecam mocno.
Dobra, jak poszedłeś w stronę elektroniki, no to może ja też coś elektronicznego tutaj rzucę. Myślę, że DJ, który jest na językach całego elektronicznego świata, elektronicznej muzyki obecnie, czyli Fred Again.
DJ Khaled.
<laughs> Ja tutaj rzucam Freda Again z artystą o pseudonimie Josie. Wydał kawałek, który nazywa się Ten. I w ogóle kawałek bardzo fajny. Ja bardzo lubię Freda Again. Dla mnie to jest niesamowity DJ. Jeżeli ktoś nadal nie wie, kto to jest Fred Again, a dla mnie to jest po prostu niemożliwe w tym momencie już praktycznie, bo jest on tak popularny w chwili obecnej, to polecam sprawdzić przede wszystkim występ Boiler Room w Londynie na żywo, jak Fred Again tam się prezentował, to od razu pewnie gdzieś trafi na wasze głośniki kilka jego kawałków.
Wojtek dał swojego DJ-a, DJ-a mam też i ja, jest to DJ Fejka, piosenka Pulsing, jest to DJ, którego bardzo lubię, obczajcie sobie jego wszystkie kawałki, można go słuchać tak naprawdę od rana do wieczora, o każdej porze dnia i zawsze wam wejdzie, tak uważam, to jest taki tego rodzaju muzyk. Także jeśli chodzi o piosenkę Pulsing, jest to piosenka, tak jak sama nazwa mówi, gdzieś tam stopniowo narasta sobie od początku i wchodzi w coraz szybszy rytm i to ujście takie, ta erupcja tego rytmu w samej połowie piosenki można powiedzieć, że jest niesamowita. Na pewno fajnie wam się tego będzie słuchało, ode mnie ta polecajka jest jak najbardziej na miejscu, ale obczacie sobie też całą twórczość Fejki. To nie są fejki.
Tak, to nie są fejki, a fejkowym królikiem może okazać się Bad Bunny, ale wydał nową płytę, ale tutaj na pewno nie spodziewajcie się królika, chciałem powiedzieć kota w worku, ale tutaj królik Bad Bunny, wiecie, o co chodzi. Tak, artysta wydał nową płytę, artysta z Puerto Rico, rapujący w swoim ojczystym języku, więc jest to bardzo ciekawa rzecz. Ja bardzo go lubię, jeżeli chodzi o właśnie jego kawałki, bardzo mi siadł kawałek, którym on był gościnnie na nowej płycie Travisa Scotta.
Tak.
Kawałek nazywał się K-pop. W kawałku też był The Weeknd, więc jeżeli nie znacie tego kawałka, to też polecam, ale ja przede wszystkim polecam najnowszą płytę Bad Bunny'ego, która trafiła właśnie na portale streamingowe już tydzień temu, od czasu jak to nagrywamy, więc jest to świeży temat, ale już z tydzień gdzieś się pojawia na waszych streamingach, pewnie może go przeoczyliście.
Jest.
Jak przeoczyliście, to zapraszam, sprawdzajcie jak najbardziej.
Moja ostatnia propozycja, czwarta, Klanglos oraz Lonely Traveler. Lonely Traveler to oczywiście jest tytuł tej piosenki. Bardzo fajne, mocniejsze brzmienie, jeśli chodzi też klimat elektro znowu tak naprawdę. Jest to piosenka, która mega uderzyła w moje gusta właśnie ostatnio, sobie słuchałem ją idąc, wracając do domu dzisiaj. Także świeże odkrycie, przesłuchajcie sobie, mega propozycja jak dla mnie. Myślę, że też inne piosenki tego artysty są śmiało do odtworzenia, podobnie właśnie jak przy Fejce. Myślę, że tutaj się nie ma co nudzić, jeśli chodzi o tak naprawdę o gatunek muzyczny i o to, w jakie rejony trafiają ci DJ tak naprawdę.
Lonely Traveler, można powiedzieć, że samotnie wracałeś do domu i Lonely Traveler ci towarzyszyła ta piosenka.
A to piosenka o mnie właśnie była, dlatego się utożsamiałem.
Mam nadzieję, że całkiem przyjemnie towarzyszył Wam nasz podcast też I miło spędziliście czas oglądając najnowsze Giga Newsy. Pamiętajcie, żeby wpaść na nasze social media, które gdzieś się pojawiają tutaj na ekranie. Dodatkowo pamiętajcie, żeby subskrybować nasz kanał, zostawiajcie też lajki z dzwoneczkiem, subskrypcja koniecznie. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku Giga Newsów. Sprawdzajcie też naszą serię Co słychać w, gdzie odwiedzamy egzotyczne, ale nie tylko egzotyczne kraje i sprawdzamy, co słychać w ich muzyce. No a na dzisiaj to będzie tyle od nas. Dzięki za uwagę i do zobaczenia.
Do zobaczenia, trzymajcie się i pamiętajcie, subskrypcja, dzwoneczek oraz like w tym oto momencie teraz. Nie skończymy filmiku, dopóki tego nie zrobicie. Macie teraz, oglądacie film, zróbcie to teraz.
Ty, Aleks, ale kiedy oni to zrobią? Bo już minęła godzina.
Co?